Cześć, cześć, witajcie w kolejnym tygodniu prowadzenia prac na Kosakowie. Dawno tutaj nie nagrywaliśmy żadnego materiału ze studia. No i zapraszam Was na kolejny odcinek, kolejny tydzień prowadzenia prac na budowie w Kosakowie. Tydzień lub dwa lub trzy tygodnie, w zależności od tego, z jaką częstotliwością były nagrywane materiały. Lecimy. Jak widzimy, przyjechała więźba dachowa, żuraw, czy dźwig, dźwig samochodowy rozładowuje więźbę, rozładował więźbę z samochodu dostawczego. I na pierwsze dwa budynki ona już tutaj jest zeskładowana na budowie. Następnie będzie wbudowywana przez ekipę monterów na dach. Poszczególne elementy drewniane tej kratownicy dachowej są złączone ze sobą za pomocą płytek kolczastych. I przez to, że w programie do obliczeń konstrukcji tej drewnianej, tej firmie powychodziły jakieś dziwne drgania, dziwne tutaj zjawiska, po prostu miejscami musieli zdublować dolny pas, ten pas, dolny pas tej kratownicy. Co miało oczywiście wpływ na wyższą cenę wykonania całego dachu, ale nie, nie był, powiedzmy, że nie były to kolosalne koszty. Tutaj oni próbowali na, na początku, jak przeliczyli ten dach, dać dużo wyższą cenę. My ich znegocjowaliśmy, z tego co pamiętam, chyba dziesięć, pięć tysięcy na, na każdej więźbie, jeszcze poszli w dół od tego momentu, jak podnieśli cenę, także te, te pieniądze dalej się jakby, te kwoty dalej się mieściły dzięki temu w budżecie, dzięki temu, że ponegocjowaliśmy z nimi. Na placu budowy jest duży nieporządek. Zawsze mnie denerwuje taka sytuacja, bo jestem zwolennikiem tego, żeby jednak plac budowy był poukładany, posprzątany. Najlepiej jeszcze, żeby nie stała tam woda, ale to oczywiście jest uzależnione od warunków gruntowych. Tutaj mamy dosyć dużo gliny w tym gruncie, dlatego tutaj mm, wykonujemy też między innymi drenaż z tego powodu. No, no ale niestety na tym etapie prowadzenia prac, jak są prowadzone ro- roboty dotyczące stanu surowego, no tego bałaganu niestety nie da się uniknąć. O, tutaj widzimy już konstrukcja na pierwszych dwóch budynkach jest zamontowana. Ściana szczytowa również została już obita płytami M F P oraz na początku <laughs> tego nagrania widzimy rusztowanie choinkowe tak zwane, rozstawione przez monterów poszycia dachu. Oni już tutaj przymierzają się do montażu obróbek blacharskich, rynien oraz membrany na tym pierwszym budynku, żeby obiekt był zabezpieczony przed wodą, żeby można było w środku wykonywać już prace dotyczące instalacji elektrycznej, dotyczące montażu okien i też w zasadzie powoli będzie można już wykonywać tynki wewnętrzne.
Tak jak widzimy tutaj, prace elektryczne się roz, już, już się rozpoczęły, jest rozstawiona drabina, są nabite pierwsze blachy, jeżeli chodzi o e, po prostu montaż przewodów. Także tutaj nie próżnujemy, te etapy poszczególne wykonywania tych kolejnych procesów budowy domu jednorodzinnego, on, najlepiej jak one następują jeden po drugim, bo tak naprawdę budowa najbardziej się przeciąga nie dlatego, że te poszczególne etapy prowadzenia prac typu tam elektryka czy hydraulika się przeciągają, bo to jest taka zasada, że jak już ktoś rozpocznie dane prace, to zależy mu na tym, żeby jak najszybciej to zakończyć, jak najszybciej wyjść z tematu, jak najszybciej po prostu zafakturować. Także jak już te prace się rozpoczną, one już pójdą. Najwięcej czasu zawsze się traci na te momenty przejściowe, jak po prostu jedna ekipa wychodzi, druga wchodzi. Dlatego trzeba te momenty przejściowe zminimalizować do minimum. To jest bardzo ważne, szczególnie przy większych projektach deweloperskich, żeby tych po prostu przestojów na budowie praktycznie w ogóle nie było. I najlepiej, żeby wszystkie ekipy wchodziły ze sobą na zakładkę, bo oczywiście jest taka opcja, jest to możliwe w dziewięćdziesięciu procentach przypadków. Tutaj mamy widok, widok na więźbę dachową z pierwszego piętra. Prezentuje się ona wyśmienicie. Tutaj już na kilka miesięcy po zmontowaniu tego dachu, pomimo tego, że cena była minimalnie wyższa niż zrobienie dachu tradycyjnego, ulepionego z jakiegoś zielonego drewna paskudnego, tak jak jest wykonane dziewięćdziesiąt procent domów jednorodzinnych w Polsce, no to jednak wygląd robi robotę. Pewnie między innymi dlatego udało nam się sprzedać wszystkie mieszkania na osiedlu trzy miesiące przed oddaniem obiektów do użytkowania. Także to, to było na tyle, jeżeli chodzi o nagranie czwarte tej serii. Widzimy się za tydzień w kolejnym nagraniu. Do zobaczenia, cześć, trzymajcie się, na razie.